Kto panu to tak spierdolił?
No tak moglibyśmy nieraz powiedzieć o sytuacji, kiedy przedsiębiorca w branży e-commerce zakłada działalność gospodarczą.
Dokładnie tak.
Bo mamy temat po pierwsze wyboru formy opodatkowania i ja obserwuję, że biura rachunkowe często robią usługę założymy ci działalność i ładują podatnika na skalę podatkową. Potem pojawia się temat podatku od towarów i usług, no i tych wszystkich mądrych skrótów, ale to na razie zostawmy, bo jeszcze mamy wiele innych spraw, chociażby kwestie identyfikacyjne, no ale w ogóle też kwestie formy prowadzenia działalności gospodarczej, bo przecież nikt nie powiedział, że taki przedsiębiorca to musi zaczynać w tej najprostszej i najmniejszej formie, którą zwiemy JDG-iem, bo może pomyśleć o spółce.
Zdecydowanie. I niekoniecznie na sam początek musi to być spółka kapitałowa, bo być może on ma fajnego wspólnika, z którym razem chce ten biznes rozwijać.
Dajcie znać, co o tym myślicie, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu, kto i co spierdolił wam w e-commerce.